Laura ma pięć płyt z muzyką taneczną i trzy z muzyką poważną. Na ile sposobów Laura może tak ustawić poszczególne płyty na półce, aby wszystkie płyty tego samego gatunku znalazły się obok siebie? Wskaż poprawny sposób obliczeń. Rozważmy zatem możliwości układania tych płyt. Czyli może Laura chce układać obok siebie płyty z muzyką taneczną i później na przykład płyty z muzyką poważną, czyli może być pięć płyt tanecznych, ta T, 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 T i później za tanecznymi będziemy układali z muzyką poważną, czyli P, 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 lub może zacząć ustawiać te płyty od y, muzyki poważnej, czyli P, P, P i później dopiero z muzyką taneczną T, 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 T. I teraz tak, jak mamy pięć płyt z muzyką taneczną, to na pierwszym miejscu mamy pięć możliwości, później na kolejnym mamy cztery, no bo już jedną taneczną płytę tutaj pozostawiliśmy. Później mamy analogicznie trzy, dwa, jeden możliwości. I teraz jak już mamy ułożone wszystkie płyty taneczne, to układamy wszystkie z muzyką poważną. Na początku mam trzy możliwości, później dwie, później jedną. Lub, lub interpretujemy jako dodać. Drugi przypadek. Zaczynamy od poważnej muzyki, czyli trzy, dwa, jeden. To oczywiście reguła mnożenia. I dalej mamy muzykę taneczną. Na początku jest pięć płyt, później cztery, później trzy, później dwie, później jedna. Czyli zobaczmy, te przypadki są symetryczne, bo kolejność mnożenia nie ma tutaj znaczenia. Czyli mamy dwa przypadki razy pięć, razy cztery, razy trzy, razy dwa, razy jeden, razy trzy, razy dwa, razy jeden. Te iloczyny są takie same. Mają takie same czynniki mnożenia. Czyli poszukajmy odpowiedzi w takim stylu. I to będzie odpowiedź C, dwa razy pięć razy cztery razy trzy razy dwa razy jeden razy trzy razy dwa razy jeden. Tutaj widzimy elegancko przedstawioną regułę mnożenia.